Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Cieszę się bardzo, że, że, że możemy znowu tam coś ciekawego powiedzieć, zrobić. Dziękuję za wpłaty, za maile. Dziękujemy za każdy dar, dziękujemy za wpłaty. To dzięki właśnie Państwa wpłatom, pieniądzom możemy poszukiwać. Prosimy o lajkowanie, o udostępnianie, łapka w górę, w poprzek, co tamkolwiek. Proszę Państwa, właśnie um, jesteśmy już um, po wyjeździe um, na Śląsk. Tak, tak, ten pandemiczny Śląsk. Ha, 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 ha. Się uśmiałem, dobrze, idźmy dalej. E, jesteśmy po poszukiwaniach Domaradzkiego. E, no, jesteśmy bardzo blisko tego wszystkiego, ale to nie tak od razu hop siup. Jeżeli, proszę Państwa, bo ktoś e, myśli, że to się tak od razu zadzieje, to jest w błędzie. Jeżeli ktoś chce być wolontariuszem, popracować z nami, zobaczyć, jakie trzeba czasem hektary przejść, żeby odkryć to, co mamy w głowie, to zapraszamy. Proszę Państwa, spotkaliśmy się z policjantami z Archiwum X w Katowicach. No, spotkanie było mocne, powiem, że owocne było spotkanie, ale z dystansem do siebie. Czyli jakby to powiedzieć, wszyscy jesteśmy do siebie z dystansem. Policja do nas i my do policji. Oczywiście powiedzieli nam, nie będą przeszkadzać nam, możemy robić swoje, jeżeli będziemy potrzebowali jakąś pomoc logistyczną czy jakiegoś urzędu, bodajby wodociągów, to pomogą. Natomiast wysłuchali tego, co oni mają, nie powiedzieli. No i tak po trzech godzinach rozmowy rozeszliśmy się. Nie było źle, bo nawet byliśmy dość tak, powiedziałbym, sympatycznie przyjęci, ale jak to się mówi, chemia nie zaiskrzyła i miłości nie było. Jak to policja, surowe warunki, surowe rzeczy, nawet jeżeli chodzi o Archiwum X. My swoje, oni swoje. Hmm, powiedzieli, że będą szli swoim torem, my, my swoim torem. Oczywiście zaprosiliśmy ich też w miejsce, które wskazywaliśmy, czy wskazujemy. Niechętnie, ale pojawili się. No obejrzeli, zobaczyli dobrze, my wam nie będziemy przeszkadzać. No i to tyle wyszło z naszego takiego jakby spotkania z policją. Mówię, dobre jest to, że nam nie przeszkadzają, ale w euforię na widok nas samych nie wpadliśmy. Same poszukiwania to dziki rejon. To jest rejon, który trzeba przejść na piechotę, czasem w woderach, bo tam jest woda, bagna, człowiek się czuje jak na jakichś bagnach nad Amazonką. Nawet trzeba było kupić maczety specjalnie, specjalne, żeby torować sobie drogę, wyciąć jeżyny, chaszcze. Gdzieś tam Mateusz jest. Nie mogę wszystkiego powiedzieć, ponieważ jakby to rzec, no dla dobra śledztwa.
Ponieważ śledztwo jest rozwojowe i nabiera tempa. I nie tylko poszukiwawcze, ale ogólnie. Bo też mówimy przecież ktoś to zrobił o sprawcy. Proszę Państwa, ale generalnie warto było pojechać. I znowu ukłon w stosunku Państwa, bo to za Wasze pieniądze, za Wasze e, składki, które dajecie, za ten grosz. Mogliśmy pojechać, mm, siedzieć cały tydzień na Śląsku, e, rozmawiać z rodziną, e, być w krzakach, poszukiwać, pokupować specjalne narzędzia potrzebne nam do terenu, no i tak dalej. Także wszystko poszło ładnie. Byliśmy, naprawdę jesteśmy zadowoleni. Dzisiaj właśnie wrzuciliśmy, zdaję Państwu tą relację na żywo. No co tu dużo mówić, jesteśmy zmęczeni, a można by powiedzieć wykończeni. Od poniedziałku nowa praca, inne zadania, ale bardzo szczęśliwi. Także naprawdę ten wyjazd dużo dał. Uśmiałem się z tej pandemicznej koronki, ponieważ no naprawdę tam się można z wielu rzeczy uśmiać. I tam naprawdę jest wiele takich rzeczy, które śmieszą. W Rybniku jest fontanna, jedna, druga. Wszystkie są nie, nieczynne, no bo pandemia, więc żeby nie chodzić koło tej fontanny, ta woda, żeby, nie wiem, chyba nie zarażała. Ktoś napisał, otwórzcie fontannę, skoro można wchodzić razem do basenu. No takie po prostu coś, tak. Potem wyszło, że o północy, znaczy po północy już można maski zdjąć, bo do tej pory się chodziło na ulicy w maskach, bo po północy już jest inna strefa, bo to na strefy jest podzielone, są jakieś kolory. Sami się z tego wszyscy śmieją w Rybniku, sami nie uważają, że to jest normalne, ale cóż, karnie się dostosowywują. Był taki napis nawet w restauracji takiej szybkiej obsługi, że podczas konsumpcji maseczkę można zdjąć. No dziękujemy bardzo łaskawcom za to, że podczas konsumpcji można zdjąć maseczkę. A co do takich śmiesznych różnych wpisów, rzeczy, napisów, no to tam się trochę naczytałem, bo to takie ciekawe, kiedy człowiek chodzi po mieście, też w wolnej chwili ogląda. No i na takim sklepie była taka ładna karteczka, był taki napis. Co półroczna wyprzedaż bożonarodzeniowa. No, bardzo mi się to podobało. A z drugiej strony na takim mm, jakimś zakładzie, no można powiedzieć zakładzie, ale mm, jakimś takim właśnie kosmetycznym, była taka też karteczka i pisało: teraz masz szansę przekuć sobie uszy i zabrać dodatkową parę do domu. No nie wiem, co można dodatkowego zabrać do domu, czy te uszy, czy coś w tym stylu.
Proszę Państwa, w tym wszystkim, co się dzieje, co nas otacza, my mamy już kolejną konferencję, na którą zapraszamy. Na stronie naszej jest wszystko tam już na, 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 napisane, kto będzie na konferencji. Proszę sobie przeczytać, bo naprawdę ciekawe osoby będą. Już mówiłem o panu Kaczorowskim, to jest taki hipnoterapeuta, ale będzie znana aktorka, też proszę przeczytać. I będzie wiele innych ciekawych ludzi, tak jak i dziennikarz pan Szostak, który będzie mówił o swoich książkach i o dziennikarskim śledztwie prowadzonym w sprawie Iwony Wieczorek i wielu, wielu innych tajemniczych zaginięć. Także z góry, proszę Państwa, zapraszam, zapraszam na naszą konferencję, która no, będzie bardzo ciekawa, będzie dość długa, tym razem będzie to nasza najdłuższa jak do tej pory konferencja, ale udało nam się wynegocjować salę, udało nam się wynegocjować za dobre pieniądze w Domu Kultury w Izabelinie, bo tam zapraszamy. No a z takich właśnie mm, śmiesznych ogłoszeń czy anonsów, które udało mi się zobaczyć, otóż jest taki napis: używane samochody, po co masz jechać gdzieś indziej i dać się oszukać? Przyjedź do nas. No to taki był napis właśnie gdzieś na jakimś tam salonie, czy też e, taki był napis w gazecie, taki był anons: młody, zamożny, przystojny, wysportowany, bez nałogów, poszukuje wielkiej, prawdziwej i czułej miłości raz na tydzień. Czy taki e, ładny napis ogłoszeniowy: sprzedam paczkę zapałek, działają w stu procentach, wszystkie zostały sprawdzone. Proszę Państwa, no i tak czas nam mija, leci nam to wszystko do przodu. Już koniec sierpnia, za chwilę szkoła, nasze pociechy pójdą do szkoły. Podobno mają chodzić w kratkę na jakieś różne dziwne, zmianowe, jakieś zmiany mają być, systemy zmianowe, jak to by nie nazwał. No zobaczymy, jak to będzie, oby wszystko było dobrze. Proszę Państwa, módlmy się za, za, za to wszystko, czasem tak mówię, ale myślę, że Bóg tylko wie, o co w tym wszystkim chodzi i rozumie tą całą sytuację. Ja ciągle powtarzam, że bez Boga za proga i według starego powiedzenia. No i to też mówię, że dzięki Bogu jestem, gdzie jestem i robię to, co robię. Naprawdę. Trzeba wierzyć w Boga, trzeba mieć nadzieję, że to wszystko gdzieś się skończy, że to wszystko jakoś znajdzie swoje porządne rozwiązanie. Bóg jest największą dla nas wartością i bez względu na to, jak na Niego spojrzymy, jak będziemy w Niego wierzyć, powinniśmy Go, że tak powiem, no, brać pod uwagę. Bo kiedy na przykład e, czyta się taki napis mm, na szkole, prawda, tak, która jest taka szkołą dla seniorów, pisze, mm, jesteś analfabetą? Napisz do nas już dziś. No więc jak się czyta takie rzeczy, to po prostu no, trzeba gdzieś w coś wierzyć. Lub na takiej pralni nowoczesnej jest napis taki bardzo ładny, podświetlony. My nie niszczymy twoich ubrań w pralce. My robimy to ręcznie.
Proszę Państwa, mówię też dużo o pomaganiu, bo pomaganie jest najważniejsze dla nas wszystkich. Pomaganie przybliża nas do radości, do szczęścia, przybliża nas także do Boga, bo przecież zgodnie z naszym jakby dekalogiem yy, powinniśmy pomagać, być dla siebie uprzejmym i, i miłym. I myślę, że tak to powinno być. E, Niestety czasami jesteśmy wściekli na siebie, a sytuacja, która się jakby teraz wydarzyła, wydarza, bardzo nas poróżniła. I nie mówię o sytuacji politycznej, bo to już nas w ogóle podzieliło, tak? Ale mówię o prostej sytuacji, gdzie jadę autobusem e, i młody, w, mia- w miarę młody człowiek siedzi z babcią. Babcia jest już taka, no naprawdę w podeszłym wieku, no i tak jadą, no i naprzeciwko siedzi jakiś mężczyzna, który to odzywa się poprzez swoją jakąś grubą maskę, odzywa się w stosunku, w stosunku do tego młodego człowieka. Młody człowieku, czy ciebie nie obowiązuje maska w środkach komunikacji? No, z takim już podniesionym głosem. Na co młody człowiek odpowiada, że nie obowiązuje go, ponieważ jest chory na astmę i nie może mieć maski. Starszy pan odpowiada, ej, tak, cwaniaczku, na astmę jesteś chory, proszę mi natychmiast pokazać dokumenty, że jesteś chory. Młody człowiek odpowiada, że nie jest pan organem, któremu ja muszę takie dokumenty pokazywać. Ów człowiek nie przestaje i mówi, tak, ja zaraz zadzwonię na policję, zatrzymam autobus i zobaczymy, jak będzie cwaniakował. Albo zakładasz maskę, albo wypierdalaj. Mówi dosłownie, wypierdalaj. Jakiś facet się odzywa w autobusie i do tego gościa mówi, panie, nie cwaniakuj pan, bo zaraz ja pana wyrzucę. Obok mnie stoi starsza pani i mówi, widzi pan, czego nie dokonał Sadat, czego nie zrobili Niemcy, my sami ze sobą zrobimy. I to tak jest, że potem mamy takie właśnie jakby cudowne ogłoszenia, na przykład na sprzedaż. Pies je wszystko, lubi dzieci. Albo hotel posiada kręgielnię, kort tenisowy i wygodne łóżka i inne fizyczne rozrywki. Proszę Państwa, tej całej euforii, głupoty, jak już mówiłem o mądrym, dobrym pomaganiu, to bądźmy też otwarci na siebie. Dajmy ludziom siebie, dajmy ludziom Boga, pokażmy im miłość, okazujmy miłosierdzie, tak, bo to jest ważne, ale bądźmy ze sobą nawzajem. Nie róbmy takich scen w autobusie, nie dopytujmy się, dlaczego ktoś nie ma maski, ale o co w tym wszystkim chodzi, przecież te maski są nic nie warte. Otóż, proszę Państwa, ktoś kiedyś powiedział bardzo mądrze i ja zaraz to powiem, ale zanim to powiem, to jest oto taka sytuacja, kiedy na pogotowiu Trzeba się spowiadać z różnych chorób, z różnych rzeczy. Kiedy na pogotowiu pytają się, czy ma kowida, odpowiadamy, że nie ma, pytają się, skąd pan wie, a czy był badany, a pacjent potrzebuje natychmiast pomocy. To wtedy ja sobie myślę, że ktoś, kto to wymyślił, to tu taki jeden powiedział, że to jest taka, chciałbym powiedzieć na K, ale powiem ładniej, cholera urzędnicza, która wymyśliła to, tak? A teraz ci, którzy się do tego stosują, nie licząc się z ludzkim zdrowiem, są przecholery. Są przecholery i dla mnie nie powinni mieć tego stanowiska, jakie mają. Proszę Państwa, a czasem my dochodzimy do różnych absurdów albo piszemy różne absurdy, ale nie tylko my, tylko ci, którzy powiedzmy są tacy mądrzy. No i ktoś tam napisał, że mam wrażenie, że prowadzenie domu zajmuje jednak więcej czasu niż przypuszczałem. Będę musiał zrewidować swoją strategię. I tak, przyniosłem z baru kilka gotowych dań. W ten sposób nie tracę w kuchni aż tyle czasu. Przygotowanie posiłku nigdy nie powinno trwać dłużej niż jedzenie. No i gdzieś oczywiście też był taki napis, a to w wojsku było. Pamiętaj, nigdy nie jesteś bezużyteczny. Zawsze możesz służyć jako zły przykład. Proszę Państwa, no cóż, yy, nie mogę dzisiaj Państwu powiedzieć o książce, którą czytam, bo właśnie nie czytam. Dlaczego? Dlatego, że ten tydzień był tak szalony, zwariowany, że nawet nie byłoby czasu. Ale myślę, że o tej, której wspominałem, to warto się nad nią trochę pochylić i, i zobaczyć. Następnym razem powiem znowu, bo już zabieram się do nowej lektury. Proszę Państwa, no spędzamy ten czas jeszcze miło, jeszcze tak sympatycznie. Za chwilę koniec wakacji, ale być może ktoś właśnie dopiero zaczyna wakacje. Najważniejsze, nie dajmy się zwariować, nie dajmy się otumanić. Idźmy do przodu i róbmy swoje, tak? Jak to mówi przysłowie, rób swoje, końca czekaj. My cały czas działamy, poszukujemy. Jeżeli ktoś, proszę Państwa, ma poważną sprawę zaginięcia kogoś, proszę do nas napisać. Um, oczywiście no tutaj chcę wspomnieć o tej pani, która spadła w szczelinę w górach, o której tak się tutaj rozpisywano. No to przykra sprawa i proszę wziąć pod uwagę, że bardziej się trzeba pomodlić za tą panią, niż wygadywać, dlaczego leży w poprzek czy wzdłuż. I co tam robiła. Nie wnikajmy, co robiła. Poproszono mnie o to. Pierwsza moja wizja i bardzo krótka była taka, że pani wpadła w jakąś szczelinę, w jakieś skały wpadła i tam została. Także tak się złożyło, no nieszczęśliwie, ale, ale moja wizja była trafna i udało się po tej wizji znaleźć tą panią. Proszę Państwa, więc jeżeli ktoś gdzieś komuś zaginął, jest to poważna sprawa, proszę więc napisać przez stronę e, naszego stowarzyszenia, wtedy będzie zgłoszenie przyjęte. Wielu ludzi nadal jednak pisze pod filmem w komentarzu zaginęła jakaś pani, czy pan coś działa. No, no to albo ktoś wysyła messengera do mnie, proszę do mnie zadzwonić, bo mam problem. Ja mam jeszcze dzwonić, bo ktoś ma problem. Także od razu mówię. A tak to jest po prostu, że czasem oczywiście są jakieś pytania i mogą być czasem bardzo porządne odpowiedzi. Spytałem mojego trenera na siłowni, z którego urządzenia mam najczęściej korzystać, żeby dziewczyny na mnie leciały. Odpowiedział, że z bankomatu. Proszę Państwa, dziękuję wszystkim za to, że jesteśmy. Dziękuję za wpłaty, za dobre i złe maile, za wszystko, za łapkę w górę, w dół, w bok. Szczególnie właśnie za finansowe wpłaty, które pomagają nam realizować nasze rzeczy. Proszę być pewnym, że doprowadzimy tę sprawę do końca, nawet jeśli kości zostały pogubione. Tutaj, jeśli chodzi o Domaradzkiego, wysłaliśmy kolejne pisma, które muszą urzędowo przejść, abyśmy mogli szukać w tym terenie. To nie jest takie proste. Jeżeli ktoś uważa, że jest to proste, zapraszamy. Także wszystkiego dobrego. Mówi się, że światem rządzi miłość. A ktoś odpowiada, ja na przykład kocham wypić. I kończąc taką sentencją, ktoś kiedyś napisał: niebo gwiaździste nade mną i prawo moralne we mnie. Do pełnego szczęścia przydałby się jeszcze ktoś pode mną. Jeszcze raz dziękuję. Życzę świetnego tygodnia i jak to mówią, wszystkiego dobrego i alleluja i do przodu.